Siemanko, w tym odcinku przedstawię recenzję kostki FangCun. Normalnie zacząłbym od naklejek, ale kostka jest na kolorowym plastiku. Kostka, kostkę dostałem w takim oto pudełeczku. W pudełku znajdowała się także instrukcja. Kostki nie kupowałem, wygrałem ją na meetingu w Gdańsku. Yy, w losowaniu. Tak. Kostka ma standardowy wymiar. Ech, dobra. Kostka chodzi naprawdę rewelacyjnie. Sami możecie zobaczyć. Polecam kupować takie kostki jak FangCun, ale w takich kostkach no, wypadają klipy często. Trzeba je docisnąć albo wy obejrzeć filmik z live'a, jak on tam wkłada papier, czy coś takiego. Klipy. Kostka naprawdę fajna. Tylko wadą tych kostek jest to, że nie można układać na nich na zawodach. A tak to do poukładania w domu, na takich meetingach. Bardzo fajna kostka. No, zacznijmy teraz budowę omawiać. Tak wygląda krawędź. Tak wygląda narożnik. Budowa normalno, normalna. Ciężko się składa tą kostkę, dlatego że czasami klocki odskakują. A tak, no to najczęściej, najgorzej się wkłada krawędzie. O, można zobaczyć, już wypadł. No, widzę się z wami w kolejnym odcinku. Pa!